Jest już z nami pan poseł Jan Kanthak, Prawo i Sprawiedliwość, gość poranka Radia Republika. Witamy na antenie, panie pośle.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu redaktorom, dzień dobry wszystkim słuchaczom Radia Republika.
Panie pośle, już jutro spotkanie w Waszyngtonie, spotkanie prezydenta Karola Nawrockiego z odpowiednikiem amerykańskim, czyli prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. Jaka jest waga tego spotkania? W ogóle z jakim stanowiskiem powinna pojechać tam polska delegacja? No, też w niełatwej sytuacji, bo no właśnie, bo rząd jakby, ta dyplomacja rządowa jakby jest nieobecna w tym, w tak ważnej chwili.
To prawda, obecnie geopolitycznie, jak spojrzymy, to na świecie się dzieje bardzo wiele interesujących rzeczy, nowe sojusze czy zacieśnianie starych sojuszy. Jednocześnie przecież odbywają się spotkania liderów tego drugiego świata, z którym my chcemy konkurować, czyli przywódca Chin spotyka się z premierem Indii i z prezydentem Rosji Władimirem Putinem, a w zasadzie w tym samym czasie wizytę w Waszyngtonie będzie odbywał prezydent Karol Nawrocki. To pokazuje, że są dwa bieguny tej polityki geopolitycznej i my oczywiście jako Polska mamy interes w tym, aby budować jak najsilniejszy sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Niezależnie jaka byłaby administracja, co nas odróżnia od rządu. W sensie mam na myśli nas jako polityków Prawa i Sprawiedliwości, czy prezydenta Karola Nawrockiego, czy wcześniej prezydenta Andrzeja Dudę. My upatrujemy swoich interesów w państwie amerykańskim, natomiast dzisiejsi rządzący próbowali nas skłócać z republikanami, nazywając przecież przez Donald Tusk nazywał przecież Donalda Trumpa agentem rosyjskim, czy publikował zdjęcia, na których wymierzał do niego z dwóch palców w plecy. No to jest zupełnie nieodpowiedzialne i stąd myślę takie podejście administracji amerykańskiej.
Ale to był tylko taki wybryk, czy to jest no, głębszy trend polityki Donalda Tuska, to żeby nas izolować od Stanów Zjednoczonych, żeby stawiać na, no krótko mówiąc, na Niemców i Francuzów?
No to jest bardzo, bardzo słusznie postawione pytanie, panie redaktorze, bo wydaje mi się, że tu jakby przyczyny leżą w dwóch, są jakby dwie przyczyny. Jedna przyczyna to, że Tusk bardzo z dużą łatwością obraża wszystkich, z którymi nie ma podobnych poglądów. Przecież cała jego kariera polityczna w Polsce wynika z antypisu tych 8 gwiazdek i tylko na takim paliwie potrafi tu wewnątrz kraju funkcjonować i w ten sposób uważał pewnie, że może tak samo obrażać, jak obraża prezesa Jarosława Kaczyńskiego, tak samo będzie obrażał Donalda Trumpa, a z drugiej strony rzeczywiście coś głębszego, czyli to, co realizował za pierwszych rządów, czyli politykę resetu z Rosją, ale przecież to nie była jego inwencja twórcza, to było wykonywanie polityki Niemiec, które chciały bliskich relacji z Rosją po to, aby handlować surowcami energetycznymi, aby być takim portem, takim hubem europejskim, mam tu na myśli oczywiście Niemców, które chciały po prostu dystrybuować te wszystkie surowce energetyczne, które chcieli kupować za tanie pieniądze od Rosjan.
Panie pośle, ale wyzwaniem dla polskiej polityki są też pewne tendencje wewnątrz państwa amerykańskiego, wewnątrz polityki amerykańskiej. Tam trwa w tej chwili debata strategiczna na temat skali zaangażowania amerykańskiego w świecie. Również trwa przegląd tego, gdzie amerykańskie wojska są obecne, gdzie niekoniecznie muszą być obecne. Czy my jedziemy w tej chwili, czy prezydent Rzeczpospolitej jedzie tam z takim jasnym przekazem, czego dokładnie chcemy od amerykańskich sojuszników? Bo ta obecna administracja chyba bardzo nie lubi takich sojuszników, którzy po prostu chodzą i mówią pomóżcie nam, brońcie nas i tak dalej.
Pewno
Raczej oczekują pewnej aktywności.
konkretów. I konkretów. Znaczy to oczywiście taki jest Donald Trump, on podchodzi transakcyjnie, bardzo tak twardo stąpający polityk po ziemi, nie w stylu europejskim, nie w stylu europejskiej polityki, która skupia się wyłącznie na jakichś rezolucjach, że wzywamy, apelujemy i tak dalej, i tak dalej.
Właśnie.
Tu są konkrety. Rzeczywiście, tak jak wspomniałem na początku naszej rozmowy, sytuacja geopolityczna jest naprawdę dynamiczna. Te sojusze, w które próbuje się teraz wciągnąć Indie, dotychczas Indie bardzo mocno współpracowały ze Stanami Zjednoczonymi, a obecnie spotkanie z Władimirem Putinem i z Xi Jinpingiem może pokazywać na próbę przeciągnięcia Indii na swoje strony. Tutaj też kwestie taryf, które prezydent Stanów Zjednoczonych nakładał na rząd indyjski. No, naprawdę ciekawe czasy i prezydent Nawrocki poprzez to spotkanie w Waszyngtonie znajduje się w epicentrum tego wszystkiego, co się obecnie dzieje. No i z pewnością będzie pokazywał naszą perspektywę, nasz punkt widzenia. No i sam fakt, że będzie podejmowany z takimi honorami, przecież będzie przyjęty w Blair House, czyli w miejscu, w którym najważniejsi przywódcy światowi podczas wizyt stanowych odbywają, mogą skorzystać z takiej uprzejmości, aby nocować w tym budynku. To pokazuje też, jakie jest nastawienie prezydencji amerykańskiej do polskiego prezydenta.
Panie pośle, wczoraj bardzo twarde i zdecydowane słowa prezydenta Karola Nawrockiego na Westerplatte dotyczące reparacji. No, <laughs> kłopot polega na tym, że Premier polskiego rządu już takiego słowa nie użył, ani w ogóle nie użył słowa Niemcy, co jest pewnego rodzaju, powiem szczerze,
Ekwilibrystyka. Tak.
osiągnięciem akrobatycznym, żeby 1 września nie powiedzieć na Westerplatte słowa Niemcy. No ale no właśnie, czy Niemcy mogą spać spokojnie wobec tego, bo ten nacisk ze strony Polski ma taki tylko pół napędu.
To prawda, pół napędu, panie redaktorze, ale ja jednak widzę pewne promienie optymizmu, które w kwestiach reparacji się pojawiają. Chodzi mi o nastawienie społeczeństwa. To słusznie ktoś zauważył na Twitterze, jak czytałem wczoraj wieczorem, że jeszcze 2-3 lata temu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło i mówiło o reparacjach, kiedy powstawał raport przygotowywany przez ówczesnego ministra Arkadiusza Mularczyka, to bardzo łatwo był ten temat zbywany, obśmiewany, uznawano, że ha, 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 pan Sikorski sobie wychodził.
Od Szwedów może też tak.
W dalszym ciągu pan Sikorski próbuje to bagatelizować, pisze, że o, jak PiS załatwi, to na nich zagłosuje, a teraz jak Nawrocki załatwi, to ja na niego zagłosuję. Oczywiście próba całkowicie deprecjonowania tego tematu z jednej strony, ale właśnie wydaje mi się, że przebiło to bańkę, że widzimy obecnie w polskim społeczeństwie tą samą atmosferę, jaką udało się wytworzyć wokół CPK. CPK też za naszych rządów było wyśmiewane. Uznawano, że to jakaś tam inwestycja w polu, że jakieś całkowite bzdury. No a nagle CPK stało się rzeczywistym problemem dla pana Laska, dla pana Tuska i dokładnie tak samo teraz to przebiega w kwestii reparacji. Dzisiaj już
A czy nie jest tak, że zasadniczym problemem jest wiedza społeczeństwa niemieckiego? Są takie badania Uniwersytetu w Bielefeld i niecałe 1,5% Niemców postrzega Polaków jako ofiary II wojny światowej. No to jak do nich dotrzeć?
no to jest efekt polityki historycznej prowadzonej przez Niemców, wybielania siebie, określania, że to nie Niemcy, tylko hitlerowcy, że to wszystko zły nazizm, ale przecież te wszystkie złe ideologie tworzone są przez ludzi. W tym przypadku tworzony był przez naród niemiecki. No ale widzi pan, panie redaktorze, no Tusk zawsze tak postępował, jak pan wspomniał o Westerplatte. Ja pamiętam, jak byłem młodą osobą, licealistą czy studentem, no to za każdym razem z Gdańska, tak, to za każdym razem nie pojawiały się określenia Niemcy i tak dalej.
Pan poseł z Gdańska, to bliżej było obserwować.
Dopiero od pewnego czasu W ogóle zaczęto na to zwracać uwagę. Tak samo Tusk to jedno, ale żaden z ministrów we wpisach na mediach społecznościowych uczestniczący na wczorajszych obchodach na Westerplatte, oczywiście mam na myśli ministrów rządu 13 grudnia, też nie użył słowa Niemcy, więc to aż wyglądało wręcz jakby to był przymus odgórny, że tylko brońcie Panie Boże, nie używajcie słowa Niemcy. Ale to tak jak wspomniałem, zmienia się to podejście, zmienia się ta atmosfera wokół reparacji. Każdy, kto spojrzy na fakty, na to, co się wydarzyło, na dziejową sprawiedliwość, to uzna, że to się nam należy i musimy do tego dochodzić. Oczywiście to nie jest prosta droga, to nie jest sprawa do załatwienia poprzez pstryknięcie palców, no ale trzeba wytwarzać taką atmosferę, trzeba wytwarzać presję i być nieugiętym w tej kwestii. No i widzimy, że prezydent Nawrocki będzie taką politykę prezentował. Zresztą on to zapowiadał już w kampanii wyborczej. Ja jest człowiekiem, który dotrzymuje słowa.
Panie pośle, a propos dotrzymywania słowa, przejdźmy do sytuacji wewnętrznej. Co się dzieje właściwie w tym momencie z budżetem państwa? No bo jednak tutaj te wypowiedzi ministra finansów i gospodarki, na przykład o tym, że nie da się absolutnie zrealizować zapowiedzi prezydenta dotyczące zwolnienia z podatku dochodowego rodzin z co najmniej dwójką dzieci. No i w ogóle to wszystko, co słyszymy o budżecie państwa, też o realizacji własnych zapowiedzi obecnego obozu rządzącego, świadczyłoby o tym, że sytuacja finansów publicznych jest bardzo niedobra.
No i dziura taka, że...
Więc czy pan jako poseł nam może powiedzieć, co tutaj się dzieje z naszą kasą?
No widzimy bardzo niepokojące takie symptomy, ponieważ mówimy o olbrzymim, rekordowym deficycie, czyli takim zadłużeniu rocznym w stosunku do wpływów do budżetu. Dysproporcja jest ogromna, a przecież rząd chwali się bardzo dobrym rozwojem gospodarczym, wzrostem PKB. Więc proszę sobie zwrócić uwagę i wyobrazić, że w momencie, kiedy rzeczywiście mamy do czynienia ze wzrostem, a dochody nie rosną, tylko zadłużenie wzrasta, to jest bardzo niepokojąca sytuacja, zwłaszcza w przypadku, gdyby takiego wysokiego wzrostu gospodarczego nie było. No, to zapowiada olbrzymie tsunami w przyszłym, a najpóźniej za 2 lata sytuację w polskim budżecie, ponieważ jeśli będziemy zbliżali się do tych wszystkich progów wpisanych w ustawę i w konstytucję, no to jeśli tak dalej pójdzie, to najprawdopodobniej przy progu 60% konstytucyjnym musiałoby dojść do zrównoważonego budżetu, czyli takiego, w którym nie ma żadnego deficytu. A skoro oni tworzą takie budżety z takim deficytem, to by oznaczało gigantyczne cięcia na wszystkie programy społeczne i podniesienie podatków.
A na co poszły pieniądze z tego deficytu?
Także to bardzo, bardzo...
Bo to łącznie 400 miliardów, łącznie z tym długiem w BGK.
No to ja sobie policzyłem, że to 10 lotniskowców można kupić za to i być potęgą morską równą Stanów Zjednoczonych. No ale nie ma tych lotniskowców, ani nawet CPK nie ma.
Znaczy to jest w ogóle niesamowita koincydencja, że jak rządzi Prawo i Sprawiedliwość, to udaje się prowadzić bardzo rozsądną politykę budżetową do tego stopnia, że przecież przed wybuchem wojny na Ukrainie byliśmy w stanie stworzyć budżet, projektować budżet, bo w ostateczności nie udało się takiego budżetu przeprowadzić, ale no były wszelkie przesłanki, żeby sądzić, że się to uda. Gdyby nie wojna, to by się najprawdopodobniej udało. Zrównoważony wtedy budżet oznaczał czyli tyle samo dochodów, co wydatków, bez podnoszenia podatków, bez żadnych cięć, bez odbierania programów społecznych i wtedy byliśmy prawie bliscy osiągnięcia tego. I nagle przychodzi pan Tusk i dzieje się dokładnie to, co się działo za pierwszego Tuska w latach 2007-2014. Rośnie zadłużenie, rośnie deficyt. No i kiedyś pan Balcerowicz wystawiał, pieniędzy nie ma i nie będzie.
Pieniędzy nie ma.
Kiedyś pan Balcerowicz, pamiętam, za pierwszego Tuska wystawił taki zegar przy placu, tam przy Metrocentrum w Warszawie. Pamiętam, jak ten licznik bił. Jestem ciekaw, czy tym razem na coś takiego się zdecyduje.
Panie pośle, interesujące rzeczy też w wymiarze sprawiedliwości, bo prokuratura krajowa chciała panią pierwszą prezes Sądu Najwyższego postawić przed Trybunałem Stanu. Kłopot polega na tym, że przesłuchała 12 sędziów w tej sprawie, no a sędzia nie może być jednocześnie świadkiem w tejże samej sprawie. No i Trybunał wykluczył, wyłączył z rozpoznania wniosku o uchylenie immunitetu 12 sędziów. Tym samym nie ma kto tego immunitetu wyłączyć. No ale prokuratura ogłosiła, że jej prokuratorzy stawią się na posiedzeniu Trybunału Stanu. No, jakie będzie rozwiązanie tej sprawy? Bo tak naprawdę są dwa rozwiązania. Albo zmienić ustawę o Trybunale Stanu, albo zmienić skład Trybunału cały. Bo takie tłumaczenia, przepraszam, chyba nie pomogą.
No, <laughs> nie pomogą, ale widzą Państwo, że mamy do czynienia naprawdę z gangiem Olsena, że próba ciągłego rozliczania, a nawet to nie można nazwać się rozliczaniem, tylko polowania, bezpodstawnego polowania, związana jest z podejmowaniem zupełnie głupich kroków. Mogliby zamienić nazwę Prokuratury Krajowej na przykład Ministerstwo Głupich Kroków, bo to rzeczywiście nieprawdopodobna rzecz. Teraz próbują się jakoś mówić, że to nie można się stosować do prawa tak literalnie, bo przecież to by uniemożliwiało postawienie komukolwiek zarzutów przed Trybunałem.
No ale jak się stosować nie literalnie? To przecież to jakaś teoria, prawda, kauzy perdalna, może tak powiem.
No, panie redaktorze, no ale przecież tak, a Tusk mówił przecież, że będą stosować prawo tak, jak oni je rozumieją, więc to akurat nie powinno być zaskoczenia przy tym, jak pozbawiono legalnego prokuratora krajowego możliwości pełnienia przez niego funkcji. Po tym, jak Sąd Najwyższy wydał wyrok, że Dariusz Barski jest prokuratorem krajowym, nic to nie zmieniło. Przecież przypomnę Państwu, że do tej pory Prawo i Sprawiedliwości odebrane są w sposób nielegalny pieniądze na funkcjonowanie partii. Po to odebrano te pieniądze, żeby Rafał Trzaskowski na białym koniu mógł wjechać do Pałacu Prezydenckiego. Więc ta ekipa jest w stanie zrobić wszystko. Poluje na każdą instytucję, na każdy urząd, w której nie znajdują się nominacje Donalda Tuska. No proszę zwrócić uwagę, przecież nawet atakuje się prezesa Niezależnego Związku Sportowego, czyli znaczy ogólnie Polskiego Komitetu Olimpijskiego, prezesa Piesiewicza. Ostatnio informacje ujawnione, że po kontroli NIK-u okazało się, że wszystko w PKOl-u jest tak, jak należy, zgodnie z prawem, ale przy okazji NIK stwierdził, że jak bada PKOl, to musi przebadać Ministerstwo Sportu za czasów pana Nitrasa, no i okazało się, że nieprawidłowości nie były w PKOl-u, tylko w samym Ministerstwie Sportu. Więc oni cały czas dokonują polowań, czy na przewodniczącego ówczesnego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji Macieja Świrskiego. No, każdy urząd, który jest w jakiś sposób niezależny od Tuska, musi się mierzyć z presją i z jakimiś takimi, no niestety, bolszewickimi metodami.
Panie pośle, żeby posprzątać po tym obecnym bałaganie w różnych dziedzinach życia państwowego, Polska będzie potrzebowała stabilnego, mocnego, silnego rządu.